Od poniedziałku drogowcy robili co w ich mocy, by jeszcze przed świętami przypadającymi 15 sierpnia całkowicie udrożnić remontowany odcinek ulicy Radzikowskiego. I udało się. Pomimo niesprzyjającej aury, warstwy wiążące wczoraj do późnej nocy zostały ułożone, a ruch w dwóch kierunkach wznowiony. Jednak z remontowanego odcinka ciężki sprzęt tak szybko nie zniknie. Jeśli pozwoli na to pogoda, w poniedziałek 19 sierpnia rozpocznie się kładzenie ostatniej warstwy asfaltu. Niezbędne wówczas dla szybkiego i sprawnego prowadzenia prac będzie ponowne wprowadzenie ruchu wahadłowego i etapowanie asfaltowania najpierw po jednej, potem po drugiej stronie. Utrudnienia powinny potrwać do końca dnia. Gdy tylko wyschnie asfalt, ulica Radzikowskiego zostanie w całości oddana kierowcom. Poza remontem nawierzchni na ulicy Radzikowskiego wymieniony został też chodnik. Na odcinku od ulicy Murarskiej do ulicy Stachiewicza zadbano też o poprawę odwodnienia oraz wymianę zniszczonych krawężników i wjazdów na posesje. Prace na 350-metrowym odcinku pochłonęły 1 200 000 złotych.